Czy inaczej mamy nagraną wizję. W związku z tym to, co się działo jeszcze przed chwilą, będziecie mogli sobie zobaczyć, bo ja to zaraz tutaj podrzucę Wam. A w międzyczasie przejdziemy do kwestii prezentacji. Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunku. Czy to jest możliwe? Oczywiście zawsze w teorii wszystko jest możliwe, w praktyce różnie to bywa. W dzisiejszym odcinku pokłonimy się nad darmowym transportem pod warunkiem, że macie swój własny prąd, swoją instalację, najlepiej oczywiście off-gridową. I jeśli takową macie, posiadacie, to możecie sobie ten prąd wykorzystać do tego, żeby zasilić tym wszystkim, choćby nawet hulajnogę. Proszę bardzo, za chwilę wyłoni się z tego oto kartonu. W międzyczasie okazało się, że wysiadł nam głos, ale tak czy inaczej mamy nagraną wizję. W związku z tym to, co się działo jeszcze przed chwilą, będziecie mogli sobie zobaczyć, bo ja to zaraz tutaj podrzucę Wam. A w międzyczasie przejdziemy do kwestii prezentacji tej oto hulajnogi. Jestem pod ogromnym wrażeniem i przez cały czas, za każdym razem jak przeskakiwałem kolejny etap otwierania tej hulajnogi, byłem pod coraz większym wrażeniem w związku choćby nawet z kwestią jakości. A nie ma nic lepszego jak to, żeby przemieszczać się za darmo i nie płacić za to kasy.
Aż nie mogłem sobie odmówić przyjemności tego, żeby porównać między innymi obok hulajnogę kolegi, z tego względu, że tutaj mamy przykład tego, w jaki sposób jest wykonana jedna, w jaki sposób jest wykonana druga. Możecie sobie zobaczyć i porównać.
Macie dostęp do darmowej energii, no to nic, tylko działać, aż się prosi, żeby korzystać i również przewozić się z miejsca na miejsce. Mało z tym, to jest coś, co uważam, że każdy z Was w domu powinien mieć, choćby nawet z powodu takiej awaryjnej sytuacji, gdzie coś by się tam zepsuło, to już macie się czym przemieścić. No i tak, ja już tutaj jestem po, po wyciągnięciu tego wszystkiego. W międzyczasie będę wrzucał Wam urywki z tej, tej, tej pierwszej, pierwotnej, z tego pierwszego, pierwotnego rozpakowywania. A teraz zabieramy się za to, żeby pokazać Wam po kolei może wszystkie funkcje. No nie wiem, czy, czy uda mi się o wszystkich powiedzieć, ale tak czy inaczej. Mamy do czynienia tutaj z dwoma silnikami w tej hulajnodze. Co za tym idzie? Dwa silniki, czyli mamy moc, e, już ją uruchomimy, odpalimy. W międzyczasie e, pokażemy Wam, co się działo w czasie, kiedy, e, kiedy nie mieliśmy głosu, a my już sobie ją tutaj zabieraliśmy się za nią. I teraz tak, proszę bardzo, pierwsze co, mamy kartę, proszę bardzo, taką kartą możecie sobie odpalić tą hulajnogę. Ciach i ona jest włączona.
Z jednej strony i tak i tak chciałem dograć część materiału w godzinach późniejszych, popołudniowych, tudzież takich nawet wczesnych wieczornych, bo szukałem, nad, szukałem i czekałem cały czas na te efekty związane właśnie między innymi z no, kwestią, tak jak sami widzicie, wizualną taką, czyli mamy bardzo fajną, bardzo fajne podświetlenie. Tutaj mamy takie karty kieszonkowe, nimi również możecie sobie odpalić yy, ten sprzęt. Ja może jeszcze raz wyłączę, żebyście sobie zobaczyli, że te małe, one również się do tego świetnie nadają. I proszę bardzo, ciach, czyli klucze gdzieś tam, o, włączyliśmy. Tak, mamy pierwsze zabezpieczenie, czyli mamy dwie takie karty o przenośne. To jest raz. Dwa, licznik, no, co by tutaj nie mówić, e, e, bardzo zacny, przejrzysty. Mamy ilość kilometrów, tak jak sami widzicie, ja już sobie nią tam, umówmy się, że tam ją odpaliłem i przejechałem się. W związku z tym nawet jestem w stanie Wam coś więcej na jej temat powiedzieć. Proszę bardzo, mamy klakson, sygnał dźwiękowy. Co dalej? Opony. Opony są pompowane. Ja szukałem sprzętu, który będzie nam świetnie służył w lesie. Okazuje się, że no, trudno szukać czegoś lepszego, jak to, żeby jednak pomimo wszystko to nie była lana, tylko pompowana opona. Tutaj taką, takową mamy. To jest raz. Dwa. Hamulce tarczowe. No, co by nie było, to tak wygląda to dość profesjonalnie. Mamy nazwę, można przeczytać. Link w opisie, jakby ktoś szukał, żeby troszkę coś tam może taniej kupić. Tutaj z boczku mamy nawet też opis. Proszę bardzo. L dwa Max. Co dalej? Rzeczy bardzo, bardzo istotnych. No oczywiście poza klaksonem to jest kwestia, spójrzcie na to, co my tutaj mamy. Mamy tutaj kierunki. I no myślę, że jedno chyba z takich rzeczy ważnych, albo tudzież bardzo, bardzo ważnych, to jest kwestia bezpieczeństwa na drodze, tak? No, możecie sobie, proszę bardzo, lewy, prawy, włączyć, wyłączyć. Nawet tak jest dosyć intuicyjnie. Prawo włącz, drugi raz wyłącz. Lewo włącz, drugi raz wyłącz. Także jest, działa, lata, śmiga. Ciach. Kolejna rzecz jest taka. Możemy załączyć tutaj tym oto przyciskiem dwa silniki.
Czyli tył i przód, żeby nam zasuwał.
Kolejny temat to jest kwestia ekonomicznej jazdy. Eee, tym sprzętem jesteście w stanie przejechać około dziewięćdziesiąt kilometrów, może i nawet troszkę więcej. Ma pojemność magazynu swojego jeden kilowat.
Możecie korzystać
Korzystać z tego o, w taki oto sposób. Wejście A i C U S B. Także macie przenośny magazyn energii, dzięki czemu możecie sobie podłączyć choćby nawet telefon i e, ten telefon pozwoli nam, Wam na to, żeby dotrzeć do celu. Możecie korzystać z nawigacji. E, kolejna e, kwestia, na którą warto by było zwrócić uwagę, to jest kwestia związana z tym. Odkręcamy to, możemy złożyć tutaj kolumnę kierownicy na pół. Także możemy tutaj zmniejszyć
wielkość tej hulajnogi, po to, żeby nam się zmieściła do samochodu. Cała konstrukcja jest bardzo stabilna, sztywna i taka naprawdę y, bardzo solidna. Ja przy, nawet przez cały czas wręcz jestem zaskoczony, że to jest tak dobrze wykonane. Przecież to jest niby zasadniczo wydawałoby się, że przecież to jest tylko hulajnoga. A ma fajny zaczep do tego, żeby gdzieś tam może jakąś torbę na zakupy zabrać ze sobą, tak, podwiesić tutaj. E, czekajcie, jeszcze raz włączymy sobie. Ciach. Dobrze. Dlaczego? Ponieważ przykładamy, odpaliliśmy. I już Wam mówię, mamy trzy tryby. To jest tryb Eco. Poza trybem Eco mamy tryb Sport, czyli no wiadomo, że tam jest troszkę więcej tej mocy, i tryb Racing, czyli można by było powiedzieć, że takie pewnie może nawet ściganie, coś w tym rodzaju. Prędkość maksymalna yy, sześćdziesiąt pięć. No spokojnie, spokojnie. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę rozpocząć zabawę, to niech rozpocznie po pierwsze od tego, żeby w ogóle wystartować na jednym z silników. Nie, niekoniecznie niech te dwa nie używa, to jest raz, dwa i ja bym jednak mimo wszystko ustawił sobie na tryb tutaj ten Eco, bo moc, uwierzcie mi, jest zupełnie wystarczająca. Manetka dźwigni, ogień, czyli przyspieszenie, plus do tego mamy hamulce jeden i oczywiście drugi z drugiej strony. Dlaczego chciałem nagrać jeszcze materiał później wieczorem? Z tego względu, że chciałem włączyć oświetlenie. Proszę bardzo. I tego byśmy pewnie w ciągu dnia nie zobaczyli. A tak, od proszę, jest elegancko. W międzyczasie oczywiście ja będę Wam tutaj podrzucał materiały związane z tym, że tym sprzętem przecież już te sześć kilometrów przejechaliśmy. Jeżeli będziecie chcieli się coś więcej dowiedzieć, to ja myślę, że pewnie do tego sprzętu jeszcze wrócę do, u nas na naszym kanale. Chciałbym też nagrać na pewno jeden taki pełnometrażowy odcinek, po to, żeby Wam coś więcej powiedzieć po tym, jak tych kilometrów już przejadę troszkę więcej. No i będę mógł się podzielić taką, no powiedzmy, że taką na maksa już szczerą opinią na temat tego, jak to się sprawuje w boju i jak się na tym śmiga lata. Właśnie. Ustawiłem w tryb Eco, czyli żeby mi tu nie wariowało <laughs> pod manetką i zasuwam. Lecimy. Zobaczymy. O, to mamy materiał nagrany w kwestii podświetlenia. Jak to wygląda. Nie wiem, czy tam się Wam podoba, czy nie.
A, taki.
Ja tam uważam, że całkiem przyzwoicie. Zrobimy sobie małą rundkę, strzelimy.
Hmm.
To ja w takim razie bawię się dalej hulajnogą, a osoby zainteresowane zapraszam na link poniżej. Trzymajcie się, do miłego, cześć, hej!